Pop, pop, pop. Inek. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie u Rafaela. Mamy dzisiaj do laboratorium dwie osoby. Dziesięć cywilizacji przybyło się przyglądać. Przybyło się przyglądać się. Dobra, nieraz mówię niekorekt, ale wybaczcie mi. E, pierwsza, zapraszamy, to jest, pierwszy, to jest Bolesław, hasło kot. I następna jest Marta Ewa, hasło Newborn. Zapraszamy pierwszego. Simone przekazuje wizerunek tej osoby. B-O-L. B-O-L. S L-A-W. L-A-W. Okazał się na stole marmurowym w laboratorium, skąd zjechał, wziął na miary. I pierwszy ukazał się szkielet. Nowa ist die kompletne Wirbelsäule, die aufgeplinkt ist. Cały kręgosłup zniknął. Rozbłysnął i zniknął. Ok, Ukazał się z powrotem. Nowy są die Hüftgelenke und Fußgelenke unten? W Hüfte, Hüfte und Füße. Biod, äh, Stawy biodrowe i, i w Nogach. St, äh, wszystkie Stawy zniknęły.

Fügt sich auch Ukazały rein. się z powrotem. Gut, jetzt sind es noch zwei Gesichtsmuskel. Dwa muskuły twarzy zniknęły. Okay, das fügt sich auch. Ukazały rein. się z powrotem. Jetzt sind es drei Bauchmuskel. Trzy muskuły brzuszne zniknęły.

ukazały się z powrotem. Jesteś 7 lymphknoten. Na węzłach chłonnych siedem rozbłysków i te miejsca zniknęły. Gdzieś się z powrotem. się kompletny Teraz układ krwionośny. To jest krwionośny. Bez serca cały układ krwionośny zniknął. Jetzt fühlt sich wieder ein. się z powrotem. Jetzt ist ein kleiner Teil vom Herzen selber. Mała część z... serca zniknęła. Sich się z Jetzt ist die Bronchien Oto. Jetzt sich wieder ein. Się z Jetzt sind zwei von der Zwei Teile von der Leber

W ja częściach obydwie nerki zniknęły częściowo ukazały się z powrotem teraz acz prostata aufgeblinken zniknęła ukazała się z powrotem teraz układ nerwowy to są as 8 rozbłysków i te części nerwowe zniknęły, okładu nerwowego. Ukazały się z powrotem. Teraz cała skóra ze wszystkim co pod skórą. Pięć rozbłysków i te części skór zniknęły. Ukazały się z powrotem. Skan podjechał do góry. Usiadł sobie na stole. Małzy w oczach, jest wzruszony bardzo. I Wezus rozmawia, neutralizuje, bo musi połączyć się jak. I jeszcze informacje przekazuje tej istocie. Składa podziękowania zszedły stołu. Ja. I teraz się. I zniknął w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna istota skorzystała z laboratorium. Zapraszamy jeszcze jedną. To jest Marta Ewa. M A R. M A R. A. E W A. E W A. Ukazała się na stole marmurowym w laboratorium. Skan zjechał wziął na miarę całego ciała. I pierwszy ukazał się szkielet. Cztery, cztery rozbłózki na kręgosłupie i te kręgi zniknęły. Ukazały się z powrotem. E, Nadgarski i stawy skokowe zniknęły. Gutes wirkt sich Okazały się z powrotem becy, macie muskulaturę, czas muskulatura całego ciała. Decency chudną muskuły. na plecach zniknęło. Gutes wirkt się oder aj. Okazało się z powrotem decency kompletnen bauchmuskel. I y, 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 muskulatura brzucha zniknęła w całości. Gut, es sich wieder się z powrotem. Jetzt ist die Blasenmuskel. i kierujący moczem zniknął. Gut, das fügt sich wieder ein. Jetzt noch die Oberschenkel und Ukazały się z powrotem. Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder. <coughs> sehnen und bänder. <coughs> bänder in Hände und w, w rękach auch i, i nogach zniknęły. Das z powrotem. Jetzt sieht man die inneren Organe. Jetzt sind es vier Teile vom Gehirn, wo na mózgu, te Das wirkt sich wieder ein. Z powrotem. Jetzt sind es zwei Teile von den Nebenhöhlen. <kling>

Jetzt ist äh, die Magenschleimhaut. Und wir haben dann schon den Rosbus, ist aus Nicknall. Gut, das drückt sich auch wieder ein. Się z Jetzt sind es zwei Teile vom Darm. Zwei Rosbus auf den Jelita und der Mist aus Nicknall. Gut, das drückt sich, sich, sich wieder ein. Jetzt sind äh, die rechten und linken Nieren komplett aufgebrochen. E, Aber die Wenergie ist nicht

i bierze po kolei wszystkich w ramiona i składa podziękowania. Żegna się. Znika w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna osoba odwiedziła laboratorium u Rafaela. Zostańcie zdrowie, kochani. Namaste.